Slowly kisses passing by the river.
Hej, cześć, witajcie, ja jestem Technic Cup, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem, słuchajcie, napiszemy sobie plugin na BoyFarmera. I w sumie, jak chcecie, to mogę wam nawet pokazać szybki sposób, jak z tego zrobić na przykład kopacz fosy albo sand farmery, bo naprawdę robi się to prosto. Będziemy tutaj używać, w sumie jedyna nowa rzecz to będzie funkcja set block, znaczy get block set type, czyli będziemy ustawiać blok jakiś na danej lokalizacji i zrobimy sobie event priority, czyli jakby to powiedzieć, jeżeli w jakimś innym pluginie jest event na przykład właśnie on place, czyli jak ktoś coś postawi, jeżeli w innym pluginie jest taki event właśnie, to jeżeli nasz event, dodamy sobie tam event priority, na przykład highest, to nasz będzie ten jakby ważniejszy, tak? Więc co sobie zrobimy na początek? A, i jeszcze jedna rzecz. Jeżeli będziemy tu używać rzeczy, będziemy tu używać po prostu receptur craftingowych, customowych. Więc jeżeli nie ogarniacie tego i nie wiecie, jak to się robi, to zapraszam do odcinka, jak się robi stoniarkę. Czyli plugin na stoniarki po prostu. Ok, a więc zacznijmy sobie od eventu, czyli implements listener na początek. Listener, czyli coś, co odpowiada za event, i piszemy sobie tak, @event handler i dalej public void on place block place event e. Importujemy sobie to, importujemy sobie to i tu wpiszemy sobie w nawiasie priority równa się event priority highest. Monitor to jest chyba największy, ale nie jestem pewien. Ale highest to też jest dość wysoki tutaj. Wysoko, no, wysoki po prostu priorytet. I teraz tak. Co tu sobie damy? Player P równa się event get player oraz block B równa się event get block. Oj, get block. Ok, tu zakończymy sobie. Importujmy gracza i blok oczywiście. Org bukkit block. Co dalej?
Teraz w sumie zaraz będziemy się musieli odwołać do klasy tutaj recipe, bo zrobimy sobie jeszcze taką jedną rzecz. Jak na przykład mamy tutaj zrobione public static main main i return main i tak dalej, to tu sobie zrobimy coś podobnego, tylko że będzie to item stack, czyli public static item stack i tu możemy napisać BoyFarmer. Importujemy item stack. I tu sobie damy public static static item stack get boy, załóżmy meta, return BoyFarmer. O co w tym chodzi? Tutaj jak jest public static void set recipe, tutaj będziemy ustawiać taki customowy właśnie obsydian, bo będzie on nazwany customowo. I ta tutaj metoda nie będzie nam returnowała, czyli zwracała mety, czyli tego itemu customowego, tylko będzie nam ustawiała zwykłą recepturę. Ale w tym zrobimy tak, że to jest jakby nulem w sumie, bo nie ma nic tu określonego za bardzo. Zrobimy tak, że w środku tego ustawimy to na jakąś konkretną wartość i jak ktoś będzie chciał sobie ją wziąć, to użyje getBoyMeta po prostu. Zaraz to sobie zrozumiecie, zobaczycie, bo będziemy to tutaj właśnie pisać rzeczy. Teraz tak. Item stack, item równa się new item stack i tu materiał, no BoyFarmer to jest raczej obsidian, prawda? Obsidian i bierzemy sobie jeden. Ok, dalej. Item meta, meta równa się item get item meta. Importujemy item meta. Co dalej? Meta, meta set display name, o. Set display name, chat color, nie wiem, ja dam sobie green, czyli zielony, plus BoyFarmer. Ok, co robimy dalej? Oj, nie tu. Co robimy dalej? Array list, będziemy robić sobie lora. Array list string równa się new array list string. Czyli będziemy zapisywać właśnie lore do naszej listy i lore add. I tu ja dam sobie chat color gray, gray, Plus postaw ten przedmiot na ziemi. To będzie jedna linia. I lore add chat color gray plus by wygenerować obsydian 100 kratek w dół. Damy sobie 100 kratek w dół. Często tak jest na serwerach. I teraz oczywiście meta set lore na lore i item set item meta meta. Jak nie wiecie w sumie o co chodzi z tym item stackiem, to też zapraszam do odcinka bodajże z pisania pluginów na kity w GUI. Tam takie rzeczy robiliśmy. I teraz co sobie robimy? Mówiłem coś o tym, jak wziąć jakby tego BoyFarmera, tą metę, bo w tym evencie będziemy chcieli sprawdzić, czy postawiony blok ma metę, czyli jest taki, jak tutaj określiliśmy, czyli jeżeli to jest obsydian, jeżeli jest nazwany tak, i jeżeli ma w opisie, czyli w tym lorze, taką linię i taką linię, czyli w skrócie, jeżeli ma metę taką i taką, jak sobie to ustawiliśmy, to wtedy nam wygeneruje te 100 kratek w dół obsydianu. Więc będziemy coś takiego sprawdzać. I tutaj właśnie się przyda return BoyFarmer, ale ustawiam sobie coś takiego jak BoyFarmer równa się item, po prostu. I już to będzie działać sobie to returnowanie. Czyli teraz sobie jeszcze, jak jesteśmy w tej klasie, to sobie ustawimy recepturę, czyli shape recipe, item recipe, albo możemy sobie, słuchajcie, napisać, nie wiem, rec, żeby nie pisać dużo. New shape recipe i tutaj przedmiot, jaki chcemy uzyskać po zrobieniu tej receptury. To chcemy mieć item. Importujemy to. I teraz rec shape new string i tu damy sobie listę. Znaczy nie listę, tylko po prostu argumenty. Czyli tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Zakończamy. I teraz rec set ingredient, nie wiem, jak to się w sumie czyta. Ok, i tutaj mamy key, piszemy sobie tutaj liczbę i material obsidian. Ok.
Ale ja muszę to sobie skopiować 4, 5, 6, 7, 8, 9, bo tyle jest slotów w craftingu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I na środku to będzie bodajże piątka. Tak. Tu sobie damy na przykład, nie wiem, enchanting table, czyli to, co po prostu chcecie mieć w środku tej receptury. Ja dam sobie enchanting. Nie wiem, co tam się używa najczęściej. Czasami jest ten chyba jakiś koks, czy tam złote jabłko, albo jakiś kill off, no nie wiem, różne rzeczy można. I teraz tak, mamy tutaj to odwołanie tutaj do maina, więc od razu sobie robimy plugin get server add recipe, get server add recipe, item, sorry, rec, czyli ta nasza receptura. Tak to wygląda. I teraz sobie wchodzimy znowu do onPlace i teraz będziemy sprawdzać ten blok. I jeżeli I get item in hand, get item meta, czyli ten blok, który gracz miał w trakcie, jak miał w ręce, jak stawiał, jeżeli jego meta ma w sobie metę, czyli equals recipe, czyli teraz klasa, bierzemy klasę, get boy meta, get boy meta, get item meta. Jeżeli to jest coś takiego, jeżeli to jest taka meta, czyli ta meta postawionego bloku to jest meta ta tutaj, czyli jeżeli to jest tak nazwane, jeżeli to ma taki lore, to wtedy send message, chat color gray plus, nie wiem, postawiłeś boy farmera i wykrzyknik. I teraz for, czyli pętla, for int i równa się i teraz będziemy się brali tam, gdzie się znajduje blok, czyli są w sumie trzy, jak to się nazywa? Trzy koordynaty są, tak? Jest x, y, z. Nas tutaj interesuje w sumie y najbardziej, bo to tylko ta wartość będzie zmieniana, więc najpierw ustawiamy wartość początkową, więc wartość początkowa, czyli w sumie tam, gdzie najwyżej będzie położony blok, to będzie b, block i, czyli jeżeli blok został położony, nie wiem, na 100, czyli lokalizacja bloku to jest x równa się 1, y równa się 100, a z równa się 1. To będzie na 100, to tutaj bierzemy, że to będzie 100, czyli jakby tutaj tak jakby było, oj, tutaj tak jakby było 100.
Ale wiadomo, że to nie możemy tu wpisać po prostu 100, tylko musimy wziąć faktycznie aktualną lokalizację tego bloku, czyli block get y. Następnie tutaj dajemy warunek, że ta pętla będzie się spełniała póki, a sorry, to jednak nie będzie na 100, tylko będzie do końca na dół. Więc by wygenerować obsydian do samego dołu. Chociaż w sumie chyba właśnie tak jest lepiej niż na 100. Jeżeli chcecie mieć na 100, to wtedy piszecie, jeżeli będzie to ta pętla spełniona, jeżeli i jest. Dobra, słuchajcie, ja po prostu to napiszę tak jak, że do samego końca. Czyli tak, jeżeli i jest większe od 0, czyli będzie aż do y równa się 1, będzie robiło ten obsydian. I minus minus, czyli będziemy schodzić. Będzie coraz mniejsze. Jakbyśmy dali plus plus, to i by się zwiększało z każdą pętlą, a w taki sposób po prostu będzie stawiał bloki niżej, niżej i tak dalej. Teraz location loc równa się new location p get location get world, czyli bierzemy lokalizację, tworzymy nową po prostu lokalizację. I teraz tak, b get x to jest jedyna wartość, która się nie zmienia. Znaczy nie, to jest jedna z dwóch wartości, która się nie zmienia. X i Z nie będzie się zmieniało, więc je tutaj wpiszemy. Y się zmienia, tutaj w tej pętli naszej. I B get Z to też się nie zmienia, więc wpisujemy. Importujemy lokalizację. Źle wpisałem w ogóle jedną rzecz. Block get Z i nawias. OK, i location get block set type material obsidian. Słuchajcie, jak w takim razie zrobić, nie wiem, powiedzmy sobie na przykład jakiś sand farmer, nie? No to tworzycie sobie to samo, kopiujecie tutaj, tworzycie, nie wiem, sand farmer, nie? Wpisujecie. Tu tworzycie znowu to samo, kopiujecie, wpisujecie tutaj get sand meta i return sand farmer.
Kopiujecie sobie dokładnie to wszystko. Wklejacie sobie gdzieś tu. Zmieniacie sobie nazwę i tak dalej. I potem piszecie Sand Farmer równa się item 2, na przykład, bo musicie zmienić nazwę. Co robicie dalej? Idziecie sobie do onPlace, dajecie sobie else if, else if, get item in hand i tak dalej, czyli po prostu piszecie else, kopiujecie to wszystko i jeżeli to jest recipe get farmer method. I tu zmieniacie blok na sand. Postawiłeś sand farmera. Więc naprawdę prosto jest tutaj dodać kolejne bloki. Jeszcze musimy oczywiście zarejestrować nasz event main, get server, get plugin manager, get, o jest, get, co jest nie tak? Get server, kropka get plugin manager, register events, rejestrujemy sobie event, new on place, this, importujemy. I co robimy dalej? Piszemy sobie recipe, czyli odniesienie do klasy, set recipe, tak? Musimy sobie ustawić recepturę na to co tutaj mamy. W taki sposób eksportujemy sobie w ogóle plik, czyli export, next. Tak wygląda mój plugin YML. Tako. Czyli ścieżka do klasy main, nazwa, wersja, autor. A w ogóle propos pluginu YML, to te dwie rzeczy nie są obowiązkowe, te co teraz są zaznaczone. Wystarczy main i name. Więc tak, mamy wyeksportowane, ja już startuję serwer i zobaczymy, jak to wygląda. Tak więc jesteśmy na serwerze. Nasza receptura to był na pewno Enchanting Table, z tego co pamiętam, oraz Obsidian. Ok, idziemy do craftingu, tworzymy takie coś. BoyFarmer, czyli widzicie, receptura działa. Ja sobie skopiuję, dam więcej, tu są BoyFarmery, to dam tak. I na przykład cyk. I postawić BoyFarmera. No i to nam tam stworzyło do samego dołu. Powinno stworzyć to tam 1x. O, widzicie? Ale jakbyśmy już dali na przykład, że on place, jeżeli to byśmy dali równe 0, to już gracze by mogli wyjść sobie poza linię bedrocka, więc no. Czyli stworzyło się, jak widzicie, kurczę, do samego dołu taka ściana obsydianu.
No więc to tak wygląda plugin. To tyle w tym odcinku. I piszcie propozycje na pluginy. To ja z chęcią nagram kolejne. I słuchajcie, z tego powodu, że jest ich bardzo dużo, macie pomysłów, to zrobimy tak, że jeżeli załóżmy pod kolejnym odcinkiem i pod tym będzie, nie wiem, z 20 łapek w górę, to i na serwerze Discord moim będzie załóżmy 400 osób, to wtedy zrobię jakiś, kurczę, tygodniowy maraton i będę wam nagrywał tylko wasze pomysły, które chcecie po prostu. Więc to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, na razie, no i cześć!